Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Dzisiaj następny piękny dzień. Słoneczko się świeci. I tutaj chodzimy do mojego ogródku, żeby brać sobie kilka mięta. Za co? Na sałaty zaraz będziemy dodali. Kroimy pomidora. Kroimy awokado. Już mamy to. Oczywiście papryczka. To wystarczy. I tutaj mamy jeszcze mięta. Zaraz będziemy awokado zawierać z łyżkiem. Starczy mieć to. Już mamy. A drugi też. To do wrzucenia. I to idzie z nami do śniadania, na śniadanie. Proszę bardzo. I co do tego? Tu mamy przyprawy. Czarny pieprz. Sól do tego. Do tego również. Trochę mięta dodaję, również solone. I trochę kminek. Oczywiście poza ostro papryczka też dodajemy trochę. W dalszym ciągu co mamy? Oliwa z oliwek. I to będzie sałata na dzisiejsze śniadanie. Oczywiście jeszcze dodatkowe rzeczy mamy. No i tak jak mówiłem, tutaj jeszcze coś mamy. Oczywiście jajko. Proszę bardzo. Ja ogólnie jem dziennie 3 jajko. To śniadanie jest najważniejsza rzecz, bym powiedział. I mamy to. Proszę bardzo. Oj, oj. No i znowu sól, czarny pieprz i to. Smacznego życia, kochani. Do zobaczenia.